Cieszymy się, że nasze centrum handlowe jest znów otwarte. Teraz niezwykle ważne są dla nas działania profilaktyczne, gdyż zdrowie i bezpieczeństwo Twoje i Twoich najbliższych stawiamy na pierwszym miejscu. Dlatego też niezmiennie utrzymujemy najwyższe standardy czystości, tak abyś mógł czuć się bezpiecznie i komfortowo podczas pobytu w naszym centrum. Dokładniej z większą częstotliwością dezynfekujemy najbardziej narażone na kontakt powierzchnie, nie zapominając przy tym o krzesłach i stolikach. Systematycznie dezynfekujemy koszyki, wózki, terminale płatnicze. Aby zapewnić Ci bezpieczne zakupy, pracownicy poszczególnych sklepów dezynfekują zarówno przebieralnie, jak i przymierzaną odzież. Regularnie czyścimy posadzki, wykorzystując przy tym specjalistyczne preparaty i maszyny myjące. Ty także pamiętaj o częstej i dokładnej higienie rąk. Dozowniki z płynem dezynfekującym znajdziesz przy drzwiach wejściowych do naszego centrum oraz przy wejściu do każdego sklepu. Życzymy udanych i bezpiecznych zakupów. Trzymając dystans, bądźmy razem.